Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na troszeczkę trudniejszy trening Pilates na cudownej plaży Tower Beach, jezioro Michigan. Wspaniała pogoda, bardzo delikatny wiaterek i bardzo mało ludzi, co akurat w tym przypadku mnie cieszy. Słuchajcie, dzisiaj będę Was torturować z taką podłużną gumą i też z taką okrągłą. Wybrałam taki kolor, żeby było go dobrze widać. Mam nadzieję, że będziecie widzieć, że rozciągam tą band dosłownie dwukrotnie, nie więcej. Nie chcemy wcale jej rozciągać za bardzo, bo byśmy ją bardzo szybko zniszczyli. Zanim zaczniemy, parę przysiadów, które nas rozgrzeją. Ok, zaczynamy. Popychając wagę ciała do tyłu w kierunku pięt, wyciągamy dłonie do przodu. Przysiad i teraz napinamy pośladki tutaj. Przysiad, napinamy pośladki. Przysiad i napinamy. Chcemy troszeczkę się rozgrzać. Ja już jestem rozgrzana. Przyznam Wam się, że to już jest drugie wideo akurat, ale dla Was zrobię to chętnie jeszcze raz. I jeszcze raz tutaj napinamy pośladki. Ja obrócę się bokiem, kontynuujcie, nie musicie zmieniać pozycji. Chcę Wam tylko pokazać, czego bardzo, bardzo powinniśmy unikać przy przysiadach. Popychania kolan do przodu i unoszenia pięt, czegoś takiego. Nie chcemy też, żeby nasz skład wyglądał w ten sposób. Bardzo niepotrzebne. Cały czas pięta jest uniesiona. Długie dłonie, brzuch wciągnięty. Jeszcze 4, 3 i 2. To będzie troszeczkę bardziej intensywny pilates. I ostatni. Super. Dobra. Ok, zaczynamy. Zakładamy najpierw tą okrągłą band. Tutaj, słuchajcie, nad kolanami. I zaczniemy od podstawowego kroku, bo dalej traktuję to jako rozgrzewkę. Co Wam chcę pokazać? Przede wszystkim, jak bardzo trzeba tą gumę rozciągać. Jakieś dwie długości, ok? Nie próbujcie robić tego z bardzo prostą band i cieszyć się, że rozciągacie ją do takiej długości, bo ona Wam po prostu bardzo szybko pęknie. Ok? Pomalutki step, czyli krok do boku i tylko wracamy do połowy. Ok? Rozgrzewamy jeszcze te mięśnie. 4, 3, 2 i 1. Ok, teraz nogi razem, kolana delikatnie ugięte i będziemy teraz sięgać do przodu. Aha, może ja jednak zrezygnuję z tej maty. Słuchajcie, krok do przodu, krok do przodu. To jest cały czas nasza rozgrzewka, także im więcej dodamy tych ruchów rąk, tym lepiej. Super, ja już czuję te nogi, pośladki. Oddychamy. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 i 8. Ok. Co możemy zrobić? O, druga band to już w ogóle mi ucieka. Co możemy zrobić fajniejszego z gumą lub bez niej? Ok? Możemy robić właściwie te same ćwiczenia, ale to zdecydowanie będzie bardziej takie wysiłkowe. Robimy te same kroki do boku. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. A teraz zmieniamy pozycję, czyli pozycja plank i robimy te same ruchy raz do boku. 2, ale już z gumą jest nieco trudniej. Jeszcze 2 i wracamy, wracamy, wracamy. Świetnie. Oj, uciekła mi długa guma i już nie mogę po nią pójść, bo za chwilę mi się rozłączy mikrofon. Nie ma sprawy. Wyobraźcie sobie, że dalej ją trzymam. I teraz rozciągamy ją przy kroku w bok. Wracamy. I znowu rozciągamy i wracamy. Jeżeli jeszcze nie macie zakupionych tych gum, to spróbujcie właśnie ten ruch. I wracamy. Rozciągnięcie i wracamy. Akurat ta guma, którą ja używam dzisiaj, to jest taka średnia. Nie jest to najtrudniejsza, dlatego jest mi dość łatwo na tyle ją rozciągnąć. Jeżeli wybraliście tą ciężką, z reguły ta czarna będzie najtrudniejsza, no to ten krok będzie zdecydowanie mniejszy. Ale będziecie mieli wspaniałe pośladki bardzo szybko. I ostatni rozciągnięcie i wracamy. Zmieniamy stronę. Cały czas stopy są wbite w piasek, w dywan, gdziekolwiek ćwiczymy. I w lewą stronę. Zwróćcie uwagę, że ta noga pozostaje przyklejona do maty i nie próbujemy tego ruchu ani cofać za bardzo do tyłu, ani na przykład do przodu. To jest cały czas ruch po linii prostej i tak jak gdyby po linii prostej. Nic dodać, nic ująć. Jeszcze 4. 4 i wracamy. 3. Wracamy. 2. Wracamy. I ostatni. Super. Ok. Następnie ćwiczenie, które Wam chcę pokazać, też wspaniałe tutaj na mięśnie ud, to będą wykroki do tyłu. Wcale nie takie duże. Za sekundę się obrócę, żebyście zobaczyli, jak duże, a raczej jak małe. Czyli wykopujemy do tyłu, palce są na ziemi. I znowu 8, 7, 6, 5, 4, 3. Rozciągamy tą będę.
Ostatnie. To samo w pozycji plank. Dlaczego nie? Troszeczkę trudniejsze. Czyli maszerujemy na drugi koniec maty. Sprawdzamy, czy nasze ciało jest w linii prostej. Unikamy czegoś takiego lub czegoś takiego. To musi być porządny plank i unosimy nogi do góry. Raz, dwa. Zobaczcie, to są bardzo małe wykopy. 3, 4. Unoszenia, to nawet nie są wykopy tak naprawdę. Ani wykopki. 4, 3, 2, 1. Zanim wstaniemy, push up, czyli pompeczka na dół. Pomalutku, pomalutku, pomalutku. Świetnie. Ok. Kolana na macie i kolana znowu się unoszą. Jeszcze raz. Kolana tak naprawdę mogą wrócić na matę. Nawet teraz, ok? Czyli pomalutku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz unosimy się. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Słuchajcie, ćwiczenie na piasku na pewno ma swoje mocne strony, ale w tym momencie to już czuję, że jestem 5 centymetrów <laughs> pod plażą. Chyba to widzicie. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super, ostatnia na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, kolanka na macie. Rozciągamy. Uff. Tak, ten piasek mnie na pewno zmęczył, ale za to ten wiaterek jest bardzo przyjemny. Ok, teraz słuchajcie, pokażę Wam drugą pozycję, jak możemy używać te bands. Akurat do tej już byście raczej chcieli zmienić na trochę prostszą albo na średnią. Ja zaczęłam od średniej i właściwie z nią kontynuuję. Ok? To jest nasza pozycja. Jesteśmy tutaj na przedramionach i wykopujemy nogi do przodu i w kierunku klatki piersiowej. Tak jakieś 30 stopni nad matą. Raz, dwa, rozciągamy. Trzy i też, jeżeli widzicie, że ta guma jest 2 razy szersza niż zaczęliście, to super. Znaczy, że robicie to tak, jak powinno być. I ostatnie. A teraz zmiana. Jedna noga do góry, druga do dołu. Raz, dwa, trzy. Oj, teraz już nie będę liczyć, słuchajcie. Zbyt ciężko. Cała moja energia do tego ćwiczenia. Jeżeli się zmęczycie, odpoczywamy chwilę i zrobimy to jeszcze raz. Zaczynamy od przeciwnej nogi. Napinamy pośladki, nie tylko brzuch, ale też pośladki. I znowu. Tak jakbyście nożyczkami Ucinali. Bardzo szybko te mięśnie się męczą. No, właśnie to robią te gumy. Skracają nasz trening, ale na pewno bierzemy z tego bardzo dużo. Ostatni raz, raz. Nie liczę, obiecałam. Przepraszam. Oddychamy, oddychamy. Okej. Super. Bardzo fajnie. Słuchajcie, sprawdzimy teraz, jak mocne są te nasze mięśnie brzucha. 4 stopniami planków na boku. Chcę, żebyście zrobili pozycję pierwszą i jeżeli poczujecie, że dacie radę zmienić ją na drugą, trzecią i czwartą, to świetnie. Jeżeli nie, to za następnym razem, kiedy zrobicie ten trening. To jest ta pierwsza, to jest ta druga. Całe ciało w linii prostej, takiej ukośnej. To jest ta trzecia. Brzuszki wciągnięte, cały kręgosłup rozciągnięty i czwarta. Nie próbujcie czegoś, na co wasze ciało jeszcze nie jest gotowe. To jest taki test na koniec, jak daleko możemy się dzisiaj posunąć. Jeszcze parę sekund, wracamy, zmieniamy stronę. To już nasze ostatnie ćwiczenie, także nie oszczędzajcie się za bardzo. Jeszcze raz, ta pozycja do boku. Oczywiście możemy tą dłoń sobie tutaj dać do przodu, czyli ta pozycja pierwsza, druga. Całe ciało w linii prostej. Jeżeli macie jakieś lusterko przed sobą, super. Trzecia i czwarta. Jest jeszcze piąta, ale to już na następny tydzień. Bo uciekniecie i nigdy nie wrócicie. Jeszcze 5 sekundek i pomalutku wracamy. Słuchajcie, na dziś kończymy, ale ja zachęcam Was, żebyście zrobili coś albo przed tym treningiem, albo zaraz po, ok? Także ja kończę, a Was zachęcam, żebyście spróbowali przynajmniej jeszcze jedno wideo, bo to są bardzo krótkie treningi, także 2 to jest już taki minimum, zwłaszcza że już widzimy się chyba drugi tydzień, a mam nadzieję, że co tydzień będziecie sobie troszeczkę tego dodawali, ok? Tego wysiłku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, Was pozdrawiam i zapraszam każdego dnia, albo przynajmniej co drugi dzień do wspólnych ćwiczeń. Cześć!